Lecimy, moi drodzy. Improwizacja, adaptacja, przetrwanie, no nie? Znowu z Bruce'em. Na początek. Na początek Bruce jak zwykle nie wie, co ja chcę nagrać. <laughs> Także wiecie, reakcje są tak, jak ci się zrzymają, że tam o, bo to u nas nie wygląda, czy coś. Przypominam, nawet jak coś robimy, Bartek najczęściej nie wie, co będziemy robić, ja mu mówię: zaatakuj, zrób to czy tamto. Jeśli to ma być tylko pokaz, to mówię tylko, że zaatakuj, więc on to robi jakiś tam atak, ja wykonuję tą. Natomiast jeśli to ma być prezentacja już całej tam, powiedzmy, radzenia sobie tam w sytuacji, to ja mówię, no to zaczynasz od tego i wiesz, i potem już lecisz, robisz co chcesz, reagujemy i widzicie, że ja muszę, wtedy ja się chwilę z nim mocuję, zanim do czegoś dojdę, są takie nagrania.
Broń się.
Dlaczego? Dlatego, że tak to wygląda w praktyce, że dojście do techniki trzeba sobie wypracować, bo że to nie jest takie, że on robi i ten ja zablokowałem i teraz tak jak oglądam tam mistrzów, bo założył kominiarkę i on go tu złapał pod rękę, teraz go tu zgiął. No faktycznie, jak Bartek ma taki makaron, to to zadziała, hop, zegnę go sobie, teraz wyjdę sobie ręką, go tam przewrócę, czy sobie wejdę za plecy, okej, tak? Tylko w praktyce teraz, jeśli Bartek uderza, to jest po prostu raz i tej ręki tam już nie ma. Nawet jakby była, bo nie wiem, zatrzymał ją, bo chciał mnie złapać i mnie po prostu trzyma. Nie, no trzymasz mnie. Złapał mnie. To tu jeśli to on mnie nie trzyma takim makaronem, tylko on coś chce mi zrobić, jest kurwa gnoju, bo coś tam, tak? Więc jak ja go tu se złapię,
No, boli, ale...
telefon do przyjaciela, tak, trenerze, ale bo ich weiß nicht. Nie, to nie będzie. To nie zadziała, tak? Natomiast kiedy może zadziałać? Kiedy on jest zajęty czymś innym, kiedy jest coś, że tutaj mnie tam trzyma, więc go tam przytrzymałem, pachnąłem i teraz sobie tą rękę, hop, bo teraz ona jest rozluźniona, teraz sobie pomogę. Zobaczcie, to, ale też to, a nie tylko to, bo to dużo rzeczy można z... Tu jest dużo niuansów, których większość ludzi myśli, że wystarczy go tu złapać i pociągnąć i on jest ten. <laughs> Nie, tu jest parę mikro takich rzeczy. To właśnie sobie uświadomiłem, że będzie kolejne, że jednak będzie dodatkowe nagranie i w tym nagraniu nie poruszymy tego tematu, który chciałem poruszyć. Zajmiemy się może tym. Jestem po nieprzespanej nocy i podwójnej kawie, więc jakbym wciągnął coś, chociaż nie wiem, jak to jest. Przypuszczam, kolega mi opowiadał. Nie no, poważnie, nie ten. Nie po drodze mi z takimi. Uważam, że jestem doskonały, jestem tak świetny, że nie potrzebuję tego psuć jakimiś tam głupotami. Więc o tym trzeba pamiętać, że te rzeczy trzeba wystawić, więc my te rzeczy pokazujemy jak najbardziej realnie.
I wtedy jak one wychodzą, czy jak one nie wychodzą i co tam w praktyce może się wydarzyć, bo tak jeśli on stoi i coś robi, to jest dobre, że my to sobie robimy do nauczenia tej techniki, tak, że łapię go, czy ściskam, czy łapię, zaciągam, czy coś, żebym znał ogólną mechanikę samego tego wycinku tej mechaniki, ale potem trzeba to wrzucać w sytuację bardziej żywą, czyli że on teraz łapie, już się napina, tak, ja teraz i nie działa, tak, więc może muszę sobie pomóc, czyli zaatakować i tą ręką, hop, i tą dociągnąć, tak, na przykład, no ale teraz okej, tak, to był ten opór, więc to był level 1, czyli ja muszę hop i teraz przejść, dobra, ale teraz on szarpie, idzie w moją stronę i mnie przepycha, tak, więc ja muszę to zrobić idąc do tyłu. A może, jeśli ja pójdę do tej ręki, on mnie trzyma, ja coś tu zacznę robić, to tam leci od razu bomba, tak, więc ja się muszę tym zająć, więc co z tym zrobić, że idę tak, blokuję i nie wiem, w czapę i potem, czy przewidując to, że tam poleci zaraz bomba, to najpierw, że jak ja tu coś zacznę robić, to poleci bomba, to muszę najpierw odwrócić jego uwagę, czyli nie wiem, zdzielić go tam lekko w twarz, albo stąd, tego się ludzie nie spodziewają, mówię, hej, spokojnie, tu większość ludzi ma mega miękki brzuch, nawet zawodnicy sportów walki, wyłączając Kyokushin, bo tam siłą rzeczy, bardzo miękki brzuch. Wielu dobrych bokserów, kickbokserów tam kasowałem na schaby, no goła pięść działa zupełnie inaczej niż rękawica. Zresztą nawet w rękawicy mało się uderzają tam po brzuchach, jak ja patrzę, śmiejemy się, nie? Jak tam się jakąś tam tarczami się uderzają po brzuchu, jest o, już nie mogę, 20 razy tarczą dostał i ojejku, nie? No nie, jak 20 razy tak na pełnej petardzie z gołej pięści dostaniesz, no to możesz się krzywić, że tam coś się tam boli, tak? Wtedy jest to usprawiedliwione. Ale tu łapię porządny, tu strzał, on się zgina i teraz sobie mogę to zrobić hop, hop i tam wsadzać, interweniować, czy coś tam, coś tam robić, co mi przyjdzie do głowy.
Kontynuować.
Więc na to musicie zwrócić uwagę, że techniki mają pewien kontekst. To, że zrobiliśmy tam sobie jakąś tam fajną, czy że przeszedłem, zrobiłem tutaj i hop, i tam go przekręcam i coś tam robię, przekładam jakieś takie rzeczy, to nie znaczy, że to nie wyjdzie. Kluczem jest aplikowalność techniki. Czy wy jesteście w stanie ją zastosować? Więc tu musi być gradacja tej presji, tego oporowania z jego strony. I oporowania to nie tylko stopnia używanej siły, bo oczywiście zaczniemy od tego, że on będzie coraz więcej, coraz więcej siły używał. Potem ze siłą spadnie i zrobimy to po prostu na delikatnie, ale w ruchu.
Potem robimy to w ruchu, dokładając powoli troszeczkę siły. Potem coraz więcej takich realnych jego zachowań, czyli że jak ja coś robię, to będzie bomba, tak? Oczywiście może się zdarzyć tak, że on się zagapi, czy coś i zrobimy, tylko jaki jest sens przygotowywania się na sytuację, która idzie po naszej myśli? No nie no, skoro idzie po naszej myśli, no to tam się nie ma co szykować, tak? Nie ma na co, tak? Bo ciach babkę w piach i po sprawie. Natomiast co jeśli to nie zadziała? Co jeśli spudłujesz? Co jeśli chybisz? Co jeśli on jest za twardy na to? Na to za pierwszym, za drugim razem, może za trzecim, może za czwartym, tak? No, są ludzie, to jest debilne powiedzenie, nie ma odpornych na nokauty, są tylko źle trafieni. No oczywiście jak wezmę 5-kilowy młot i mu zasadzę, no to każdy padnie, tak? Więc od tej strony oczywiście to jest w tym doza prawdy, ale są ludzie, którzy są naprawdę odporni i ląduje im jedna bomba, druga, trzecia na szczękę i to takie solidne petardy i oni nie klękają, gdzieś tam głowę tylko obróci, jak na filmach Chuck Norris i robi swoje. Do obejrzenia nikt nie powie przecież, że Bas Rutten uderza słabo. Jego walka idzie w zastępstwie, to był jego powrót do oktagonu po kontuzji z Rubenem Villarrealem, gdzie on wyszedł tak z marszu w zastępstwie za Kimo Leopoldo, gdzie Bas naprawdę sobie przecież on tak i kickboxing, i kyokushin nokautował ludzi w klatkach, łamał im nosy i jest jedna bomba, druga, trzecia, czwarta, a typ nic, no spływa po nim jak woda po kaczce, tak? Więc naprawdę trzeba, co jeśli to nie zadziała? Co jeśli? Co jeśli? Te co jeśli musicie trenować. To jest istota treningu sportu walki. W ogóle, a zwłaszcza samoobrony, obrony koniecznej, czy w ogóle kombatu, jeśli mamy na myśli eliminację zagrożenia, eliminację przeciwnika, tak? Musicie być przygotowani na to, co jeśli. To tyle. Rośnijcie w siłę i bawcie się dobrze.